Dla mnie to jest patologia sportowa, bo sportowiec to jest osoba, która szanuje się i drugiego rywala.
Idę po Adamka!
Nie bałybyśmy się wychodzić w nocy na przykład. Jest patriarchat, a wolałabym matriarchat.
A nie, ale dobra jest ta gala, no bo wieje chujem. Trochę już dwie godziny trwa, jest gówno totalne.
Chujem, to musisz odświeżyć pokój.
piętnaście, dwadzieścia cztery piwa?
Tak, bo jeżeli trzeba docenić walkę takich gladiatorów, to musi być odpowiedni stan umysłu.
Czy warszawiacy znają świat freak fightów i czy w ogóle wiedzą, że w ich mieście odbędzie się dzisiaj Prime M M A Show? Zapraszam do oglądania relacji, a zaczniemy sobie ten materiał od wczorajszego Media Dayu.
Zobacz, jakie zagrożenie polskiego boksu tam stoi.
Polskiego boksu?
Zobacz.
To są te kocie ruchy, te gesty
Brawo, zobacz, jakie ruchy ma!
Teraz jestem kurwa bokser, kurwa, najlepszy w Europie, idę po Adamka!
Tam już jakieś dymy czy nie?
Właśnie kurwa jest, jest tak...
Stypa.
No! Stypa jest. I ogólnie, ale wiesz Ale wiesz dlaczego?
Fajnie, że ktoś to powiedział.
Pewnie dlatego, że to jest w oktagonie, że jest taki jest, oni czują tą walkę, czaisz?
Jak tam w ogóle ten tatuaż, co zmazywałeś popka, zszedł do końca?
Nie, miałem dwie sesje, pa, tu są jeszcze ten, nie? Jeszcze, jeszcze jedna i wtedy będę mógł robić coś nowego, nie?
Pan wielki Kirimasu.
Mały.
Jest pan za stary na freak fighty? Czy na to nigdy nie jest się za stary?
A ty nie jesteś na młody, za młody na wpierdol?
Czy to ty tak znakautowałeś trenera swojego, że musi teraz w ortezie chodzić?
E, tak, tak, to ja właśnie. Chodzi w ortezie niestety, ale to już kwestia czasu i myślę, że będzie rewanż.
Znaczy ja wam powiem tak, ona się po prostu przebierała, ja się zapatrzyłem i upadłem i no zerwałem więzadło, nie?
Nie liczy, sami mówili, że to mnie się nie liczy, kurwa.
Kurwa, to ci nie liczy, chłopie, ty. Wszystko się liczy, kurwa, trzy wygrane i tyle, a ty nie masz ani jednej.
Kurwa, masz zero, masz jedną wygraną, to palili.
Jedno. Trzy wygrane, trzy wygrane, młocie jebany, młocie jebany, trzy wygrałem. No to jaki, a kto wygrał, kto wygrał poprzednich gladiatorów? No na pewno, no, no, no na pewno nie ty, bo dałem, bo dałem mu wygrać, byłem z nim w parze. Co ty pierdolisz mnie w finale, chłopie, pajacu jeden.
Dobrze, dobrze, już chłopaki.
No, poddenerwował, już byłem taki spokojny, nastawiony na media trening, a tu taki debil będzie coś gadał, że mam jedną wygraną tylko.
Zaraz na tej scenie będzie ważenie i zobaczymy, kto jest ulańcem, a kto chudym bykiem i kto komu ma zamiar bardziej wpierdolić.
Co tam nie wyszło z tym saltem w sumie?
No słuchaj, Edzio mnie przekręcił, widziałeś, jak się szybko kręciłem? Prawie podwójne zajebałem.
Akurat mrugnąłem wtedy.
<laughs> Prawie podwójne zrobiłem. To ładnie to wyratowałem, przewrót w tył, wstałem.
Odczuwałeś te uderzenia w brzuch?
Tak, bardzo mocno. Naprawdę Robalini jest tak przygotowany, że dostaną szybko w pierdol.
A jakbym dzisiaj miał u Bukmachera postawić kupon, że Robalini wygra, to, to nie będą zmarnotrawione pieniądze?
Szczerze?
Szczerze.
No nie stawiaj.
A są plany, na pewno będzie pierwsza wygrana, bo ja wiem, co robić.
A, a jaki masz jakby rekord?
No zero trzy, ale teraz, ale teraz tak wszystko się naprawi, tak?
Pytamy dzisiaj, co sądzicie o freak fightach? Jakie macie zdanie na temat freak fightów?
Generalnie jest to duża patologia, tak?
Mhm.
Jest coraz gorzej w tym internecie przez to według mnie.
Dobre.
Nie lubimy, nie oglądamy.
Nie lubicie, nie oglądacie.
Co ty gadasz? Nie no, oglądamy.
Nie znam słów dostarczająco obraźliwych, żeby wam to skomentować.
Patologicznie, ale tak to spoko. Dla mnie to jest żałosne.
Dla mnie to jest patologia sportowa. Bo sportowiec to jest osoba, która szanuje się i drugiego rywala.
Nie interesuje się.
Nie interesuje się. Nikt się tym nie interesuje, nikt. Wiecie, że dzisiaj jest Prime M M A w Warszawie?
Ta, wiemy.
I co, idziecie?
Nie, słaba gala.
To w Warszawie jednak się odbywa?
Tak.
Czy wiedziałem, że jest dzisiaj, ale nie wiedziałem, że w Warszawie.
Nie wybieracie się?
Nie.
A pay-per-view kupujecie namiętnie? Nie.
Nie, nie.
Kto dzisiaj wygra? Tańcula czy, czy Kasjo?
Jedyna. Ania, jak myślisz?
Ania pomoże?
Tańcula.
Wydaje mi się, że Kasjusz powinien wygrać.
W ogóle ja nawet nie wiem, kto to jest.
Powiedziałbym, że Don Kasjo.
Jak dla mnie właśnie Tańcula.
Tańcula.
Myślę, że Tańcula.
To ja myślę, że Kasjusz generalnie raczej nie będzie miał większych problemów z pokonaniem Tańculi.
Nie wiem.
Jakbyś miała tak strzelać. No.
Tańcula.
Bukmacherzy typują Don Kasjo jako faworyta.
Zobaczymy.
Zobaczymy. To jest dobre podsumowanie tej rozmowy.
Zostało pół godziny do walki, a ja sobie obstawię kuponik na oficjalnym koncie sponsora. Myślę, że tutaj Kasjo wlatuje na jedynkę. Myślę, że też Daro Lew będzie też faworytem walki z Bagietą. Dam na Paramaxila z racji tego, że wczoraj nam udzielił wywiadu. Klasik wczoraj pokazał show.
Ja jestem kurwa showmanem.
No i dobrze, tak z sympatii po prostu do niego obstawimy jego walkę i jego wygraną.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot 'em my shot, boy, I'm long range.
Panie i panowie, pora na oficjalne rozpoczęcie gali Prime osiem. Dominik Skowira, Jaś Kapela, Tomasz Olejnik, Jakub Japczan Piotrowicz, Paweł Prezes Jóźwiak, Dariusz Darolew Kaźmierczuk, Michał Bagieta dwa zero, Korzelaczyk, Tańcula, Kasjusz, Don Kasjo, Życiński.
No i na, na jaką walkę najbardziej się nastawiacie?
Mojego taty.
Taty?
Pawła Jóźwiaka.
Jak forma, jak się czuje? Tak gadałeś z nim dzisiaj pewnie.
No, mi dzisiaj walkę z cieniem, to...
jak się...
No, By, było zajebiście, nie?
Wygrał?
Ja mam tylko nadzieję, że Lasiek dostanie w pierdol, bo mnie kurwia strasznie.
To jest showman, to jest showman. Nie, nie wierzycie w ideę showmaństwa jego?
Showmani chyba nie klękają. No tak mi się wydaje.
Czemu walki kobiet są tak nudne?
Nie są nudne, po prostu może zawodniczki nie są ciekawe albo doświadczone.
Rozmawiałaś z Wiolą przed walką?
Tak.
I jakie ma nastawienie? Czuję, że czuję to moc, czuję wygraną. O!
O. No, jakieś konkretne pytanie i uciekam, bo tutaj na, joy, na jointa jeszcze muszę iść, wiesz.
Nie, no to- Na jointa przed walką.
Mordo, no Proste, ale to musisz lepsze wywiady ze mną robić.
A zaprosisz mnie? <laughs>
Następnym razem. Pamiętaj, wujek samo złoto baku, baku, gib, gibon, skład, także nie może się obejść. Elo!
Elo. Jesteście na zaproszenie, czy jako, jako goście, którzy kupili bilet?
Na zaproszenie.
Jako goście.
Dostaliśmy zaproszenie.
Dostaliśmy zaproszenie.
Miejsca są limitowane, ja chyba na turniej igrzysk, na te na igrzyska czekam gladiatorów najbardziej.
No, tutaj jest ta hala pęka w szwach, jak widać, no nie, le, ledwo można usiąść. A jesteś z zaproszenia, czy płaciłeś za to, żeby tu usiąść?
Płaciłem.
Ile kosztuje bilet na Prima?
E, tutaj coś było cztery dziewięć dziewięć?
Dałeś za to pięćset złotych, żeby tu usiąść.
I, napi i napić się piwka.
Chciało ci się tyle dać za to?
No, wiesz co, to lubię zwiedzać.
Walkę obejrzałem to kurwa no, Jeszcze połowa.
No chujnia, wieje chujnią.
Jeszcze połowa. Jeszcze połowa, z połowy.
No, dopiero to pierwsza, pierwsza walka, także no na co się najbardziej nastawiacie?
Wiesz co, bardziej, najbardziej to na kaczor i no i oczywiście kurwa yy, ostatnia walka Kasjo.
No.
Problem był taki, że Marek Jówko jedyne ciosy jakie dostał to były czyste ciosy.
Czyste ciosy.
A ja kibicuję Markowi, bo Marek waży pięćdziesiąt kilogramów. Dlaczego bić brawo, a ty byś dał radę trzech? I nie podoba mi się, że Czarny Polak tak mocno bił Marka.
Tak mocno bił.
Za mocno go bił.
Czyli generalnie Prime polega na tym, żeby bić łagodnie, ale z gracją.
Tak, i to nie, nie mogli bić Marasa. Kibicuję Markowi, to jest fajny gość, naprawdę.
A z, z kim oni mogą być w finale? No, kurwa, czyli co, jak wygra, jak, jak, chuj, ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Mówią, że walki kobiet są nudne. Że Nie nudne?
Nie, nie nudne. Nie. Mężczyźni są nudni.
Co? Mężczyźni są nudni. Jak, jak, co, jakby wyglądał świat bez mężczyzn?
Nie bałybyśmy się wychodzić w nocy na przykład. Jest patriarchat, a wolałabym matriarchat.
Jak wyglądała selekcja na Ringer? Ktoś, ktoś was e, castingował? Czy jesteście jakby spod jakiejś agencji?
Tak. Mieliśmy taki trudny casting. <laughs> Piszą na Instagrama. Ładna blondynka albo ciemne włosy. No i tyle.
To y, i spośród ilu zostałyście wybrane w sumie? Jakby du, du...
No, żartuję.
Co?
Żartuję.
Ile już e, przyjęliście dzisiaj?
Ile?
No.
Trzy piwa.
Trzy piwa? Nie, no stary, nie wyglądasz mi na trzy piwa.
A ty wyglądasz mi na cztery.
A nie, ale dobra jest ta gala, no bo wieje chujem. Trochę już dwie godziny trwa, jest gówno totalne.
A wieje ci chujem.
To musi odświeżyć pokój.
Ja na Lasika pieniądze postawiłem.
Lasik to ciota, ziomek.
Nie no, ja na Lasika pieniądze postawiłem.
Nie, nie.
Lasik to jest pizda
jebana po prostu i tyle, no.
Szczerze też go nie znam.
O, i pa, i dostaje I co?
Zobacz, jak on dostaje.
Kto miał rację?
Straciłem pieniądze chyba.
Mój ziomek.
To jest kukła do bicia.
Straciłem pieniądze.
Straciłeś pieniądze i kolegów.
Musicie-
Nie, nie możesz stawiać na Lasików.
No, ale miał dobry kurs, a, a wierzy, a powiedział mi, że wygra. Nie, szkoda mi tego Lasika, naprawdę.
Nie no dobra, jak chcesz, to możesz mu pomóc.
Lasika czy Leszcza?
Ja ci pomogę.
Bo nie usłyszałem.
Jakbym na szpilkach siedział, nawet w sumie nie siedziałem chyba przez dużą część walki, więc y, dopiero teraz mogę się wyluzować i oglądać, więc jest fajnie. Ja bym nie chciałby mieć, wiesz, łatki freak fightera. Ja mogę mieć łatkę influencera, który stoczył kilka walk, ale nie chcę być typowo, wiesz, gościem, który wypłynął na freak fightach i z tego głównie słynie.
Uważasz, że dobrze, że Filipek zasłużenie wygrał nagrodę, o, o którą z nim rywalizowałeś?
Wiesz co, ja uważam, że z tamtej czwórki, która była w finale, czyli ja, Filipek, Muflon, Tetris, ktokolwiek by jej nie wygrał, to byłoby to zasłużone. Myślę, że cała nasza czwórka się zasłużyła dla polskiego freestylu. Myślę, że Muflon i Tetris byli takimi Edziami i Filipkami we wcześniejszych czasach.
No jest.
Więcej się spodziewałem po tym zestawieniu. W ogóle ogólnie ta gala nie jest jakaś wybitna chyba, nie?
Znaczy no, nie było jakoś mocnych nokautów ani nic takiego, tak?
Jesteście rozczarowani tym?
Trochę tak, ale fajnie, że udało się bilety za darmo
Właśnie, fajnie, że za darmo. Oj, oj, oj! Daro Lew, bagieta w strachu, ła! Nie no, kurwa, knockout, knockout, po, po, po. A u ciebie co, co tam poszło nie tak dzisiaj?
To, że przeszliśmy do parteru, poszło nie tak, bo się jakby chciałem go przerzucić, ale przerzucił on mnie i już jak byłem na dole, to nie mogłem po prostu wyjść z tego.
O, na co zbieracie?
Proszę bardzo.
Korona S M A, nie chcesz się dorzucić?
Kurczę, no nie mam, albo mam portfel, uwaga, czekajcie. Zobaczymy, czy mam jakieś...
Do każdej puszki.
Do każdej puszki.
No cztery.
No, piąteczka. Cztery puszki. Czy byłyście na tych większych galach jakiś High League Fame? Czy to debiut dzisiaj?
Nie, nie, ale oglądamy.
Tak, tak. Pierwszy debiut na Prime oczywiście. Zaczynamy od najgorszych.
No najgorszych. No to właśnie.
Do najwyższych.
Jest pole do popisu, nie? I jakby jesteście trzeźwe dziewczyny.
No, tak.
Da się to oglądać na trzeźwo.
Ciężko, ale się da.
To, co tutaj leży, to jest wszystko wasze?
Te piweczka? Ileczka? E, sześć, e, o kurwa, osiemnaście, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery piwa?
Tak, bo jeżeli trzeba docenić walkę takich gladiatorów, to musi być odpowiedni stan umysłu.
Kto, kto według was jest faworytem? Jeszcze zanim zacznie się...
Ja obstawiam na siłę mefedronu, także Arkadiusz Tańcula.
A ja dla równowagi na Don Kasjo.
Dobra. Obiecałem, obiecałem Radkowi, że wybierzemy się na Mazowiecką, więc staram się słowa dotrzymać, także... Ale wiem, że, ale wiem, że wy też nie jesteście z Warszawy, więc zapraszam.
Tak.
Ja bym jeszcze chciał dopuścić do głosu naszego przyjaciela Przemka.
Co to za telewizja?
Telewizja T V P Info. Dzisiaj jesteśmy wydelegowani na T V P Info i ty, robimy relację o patologii freak fightów.
Nie. Przepraszam, jak masz na imię? Jak masz na imię?
Mikołaj.
Mikołaj, nie prowokuj Przemka, naprawdę.
A nie, to nie.
Naprawdę. T V, T V P Info to, to nie, to jest żart, który bawi, ale nie wszystkich. To jest...
Oni się biją jeszcze do tej pory? O Boże, co tam się dzieje?
O.
Patrz. To jest, zobacz. Prawy pro... Ale teraz sierp, sierpam.
Pan Przemek się obudził.
Jedziesz, jedziesz, prawy, lewy.
Pan Ja się kręcę.
Tam, ba. Dawaj mu po...
No i zobaczcie, przespał trzy godziny i kurwa dalej wie, o co chodzi, jak wem jak miłość, stary.
Jakiś afterek się szykuje po, po dzisiejszej gali?
No piwko się należy. Kurwa, nie na mnie, nie na mnie.
O.
Byleby nie na mnie.
Jakby... Boję się.
Tylko co po walce powiedziałem, że Paweł fajny chłopak się normalny zrobił, to mu odjebała korba. <laughs> Mogłem temu zapobiec wygrywając, przepraszam, nie udało mi się.
Bo sportowo, sportowo jesteś mocny, ale ja sobie zapracuję na to, żeby nasz konflikt wyjaśnić w klatce. Dobra walka była z Azją, także szacun. Dobra wygrana.
I co widzowie, to koniec gali Prime Show M M A. Czy było show? Chyba było. Największym plusem i największym zaskoczeniem była walka Daro Lwa z Bagietą, który to Daro Lew Lwie Serce znokautował efektownie Bagietę i może być to nokaut roku tej federacji. Czy coś mnie tutaj zaskoczyło? Chyba nie. Nastawialiśmy się na patologię, nastawialiśmy się na dymy, ich nie zabrakło i mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Ja was, wam dziękuję i do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć!